Czy na tej konsoli jest Ultimate Mortal Kombat trzy z MAME, czyli automatów? Już sprawdzamy, czy jest. Ogólnie przypominam, że jest to konsola przenośna, bardzo mało kosztuje, a ma ponad szesnaście tysięcy łącznie gier z czterdziestu różnych konsol. Są właśnie automaty, starsze komputery jak Atari czy Amiga, są też prawie wszystkie Nintendo, wszystkie Segi, jest P S X, a także jest P S P, więc mega fajna frajda z grania w te gierki, czy z PlayStation, czy z P S P, czy z Segi, Game Boye, no tutaj wszystko jest. No ale pytanie było o Mortala, więc klikamy Y i szukamy. Dobra, Mortal wpisany, sprawdzamy. Jest tyle Mortali. Proszę bardzo. Jest ich pełno. No, ale interesował Cię ten z automatów y, Ultimate. To jest ten. Dobra, mamy to. I nie wiem, zagramy tym. Dobra, przy... No i mamy. O kurde. Nie umiem w to grać za bardzo. No, ale jest ogólnie. Także jak chcecie sprawdzić, czy jest jakaś tutaj gra, napiszcie w komentarzu, to dla Was sprawdzę. A link do konsoli jest na moim profilu, możecie też napisać w komentarzu link, to Wam podeślę. Pozdro.